Tym razem nie jesteśmy w naszym e, przydomowym studio, tylko jesteśmy w...
Jesteśmy w Krakowie, w, biur, w biurze firmy U dwa I.
I rozpoczynamy nową rzecz na naszym kanale, czyli serię, mamy nadzieję, wywiadów. Jeżeli będą Wam się podobały, będzie ich więcej. Jeżeli nie będą Wam się podobały,
To piszcie, co Wam się nie podobało i postaramy się zrobić lepiej.
i poprawimy, i też będzie ich więcej. Zapraszam.
Dzisiaj białko, a raczej część naszej drużyny, znajduje się w Krakowie, w biurze firmy U dwa I. Jest to firma, która przeprowadza bardzo odważne eksperymenty. Jednym z nich jest dzielenie się stu procentami swych zysków z pracownikami i każdy pracownik firmy a, bierze w tym udział. Także dzisiaj z nami jest Paweł Kozłowski, który opowie nam więcej o tej firmie i jak im udało się te eksperymenty wprowadzić. Cześć Paweł.
Cześć, witajcie w Krakowie.
W pierwszej kolejności powiedz dwa zdania o sobie, czym tutaj się zajmujesz i, i tak dalej.
Ja w U dwa I pracuję od trzynastu lat właściwie i e, przeszedłem dość jakby długą ścieżkę od dewelopera, ale obecnie zajmuję się tym, żeby firma działała ogólnie możliwie jak najlepiej. Staram się usuwać problemy, e, oliwić tą maszynę, żeby jakby kółka zębate się kręciły i, i rzeczy szły do przodu. Częścią mojej odpowiedzialności jest między innymi właśnie kwestie, są kwestie finansowe, kwestie profit sharingu, o którym wspomniałeś, i cały ten mechanizm. Byłem, brałem udział w jego projektowaniu, więc teraz go doglądam.
Możemy powiedzieć, że w pewnym sensie Paweł tutaj jest Scrum Masterem całej firmy.
Myślę, że jestem dużo mniej, jakby robię to w sposób dużo mniej ustrukturyzowany niż robi to dobry Scrum Master, ale tak, w pewnym sensie chodzi o to samo, czyli o usuwanie impedimentów i popychanie rzeczy do przodu.
Dla ludzi, którzy nigdy nie słyszeli o tej firmie, po-, powiedz parę słów, czym dokładnie się zajmujecie.
Mhm. Jasne. U dwa I tak naprawdę jest software house'em i produkujemy oprogramowanie dla naszych partnerów, z tym, że pracujemy troszeczkę inaczej niż taki jakby standardowy, standardowy model, bo budujemy bardzo takie bliskie relacje z naszymi klientami. Staramy się wrosnąć w ich organi-, w ich organizację. Nasi ludzie starają się dowiedzieć jak najwięcej na temat produktu, jak najlepiej zrozumieć biznes i, i tak naprawdę ręka w rękę z biznesem rozwijać te, te cyfrowe produkty i, i sprawiać, że one, że one odnoszą sukces. Więc jakby nasze, nasze przeciętne relacje z klientami trwają latami. Dzięki temu wgryzamy się mocno w, i w domenę właśnie klienta, i w, i w, i w rynek.
No i dzięki temu robimy też ciekawe rzeczy, bo jesteśmy z tymi, z tymi produktami od momentu, kiedy to jest właściwie tylko pomysł i parę linijek kodu, często do właśnie momentu, w którym te produkty są albo kupowane przez, przez jakby dużych graczy, albo po prostu odnoszą na tyle komercyjny sukces, że stają się po prostu w pełni niezależnymi i, i jakby takimi no, produktami, które odniosły sukces.
Okej, i większość waszych produktów to są aplikacje webowe.
Tak, praktycznie tak. W sumie jest dość szeroki wachlarz różnych segmentów rynku, które dotknęliśmy, tak, to był e-commerce, social media, edukacja, zdrowie, ale tak, ostatecznie większość z nich ma jakiś komponent webowy, one mogą być bardziej B dwa B albo bardziej B dwa C, ale ostatecznie to, co robimy, to, to jest właśnie Ruby, Rails i, i aplikacje webowe.
Wasza firma jest najbardziej słynna właśnie z tego, że dzieli się zyskami z pracownikami, także opowiedz nam proszę, jak to zostało wprowadzone.
Jasne, no to jakby cały ten model powstał troszeczkę z potrzeby chwili, mniej więcej dziesięć lat temu. I polegało to na tym, że w ogóle naszą firmę założyło y, trzech gości ze Stanów, y, którzy samą firmę założyli jeszcze, jeszcze wcześniej, piętnaście lat temu w Stanach i ona tam się na początku rozwijała, no ale w pewnym momencie tam natrafili na pewne problemy z, właśnie z zatrudnianiem dobrych ludzi i mieli to szczęście, że akurat jednym z osób, które, które mieli na, jakby zatrudnione, był gość z Polski, który powiedział: przyjedźcie do Polski, otwórzcie tam oddział, będzie super, będziecie, będziecie, będziecie mogli jakby rozwijać to dużo, dużo szybciej niż tutaj. I tak się tak naprawdę zaczął się U dwa I Polska. Przy czym na początku no to był taki typowo outsourcingowy projekt. Założenie było takie, że menedżerowie będą po stronie Stanów, a tutaj będą po prostu deweloperzy, którzy rzeczywiście byli, byli dobrzy. No ale z czasem okazało się, że ci ludzie są po prostu lepsi niż ci, których byli w stanie zatrudnić w Stanach, więc firma w Stanach zaczęła się kurczyć, firma w Polsce zaczęła rosnąć. No ale pojawił się taki problem, że to wciąż była bardzo młoda firma, złożona z ludzi świeżo po studiach, częściowo jeszcze na studiach. I jedynym takim, taką naprawdę kadrą menedżerską z jakimkolwiek doświadczeniem pracy w większych organizacjach czy, czy bardziej, na bardziej złożonych projektach, no było tych trzech założycieli. I oni bardzo dużo czasu spędzali rzeczywiście w samolocie, latając tutaj i jakby doglądając firmy, ale w pewnym momencie zaczęli poszukiwać innych rozwiązań, bo wiedzieli, że to się jakby nie będzie, nie będzie skalowało i chcieli wykształcić tutaj po tej stronie właśnie kadrę menedżerską, ale nie zatrudnić kogoś do tego, tylko żeby to był ktoś, kto wyrósł w tej firmie.
Mhm.
I wpadli na taki pomysł, który zresztą był też spójny z taką filozofią życiową Teda, jednego, jednego właśnie z, z naszych założycieli, że ludzie powinni jakby mieć udział w owocach swojej własnej pracy. A idąc tym tropem, wpadli na pomysł, że dobra, może podzielimy się częścią zysku, który firma wypracowuje i damy ludziom poczucie, że są jej współwłaścicielami i w ten sposób troszeczkę mm, wpłyniemy na sposób, w jaki oni postrzegają biznes i to w ogóle jak, jak rzeczy robimy. Um, I dlatego na początku tym, tym systemem było objętych dosłownie dwóch najbardziej senior gości w, w firmie. I to zaczęło się sprawdzać i wyglądało na to, że rzeczywiście jakby to oprócz tego, że była to pewnego rodzaju nobilitacja, no i oczywiście efekt finansowy był bardzo duży, bo ten, ten udział w zyskach sprawił, że od razu odskoczyli bardzo ci ludzie z, z punktu widzenia jakby wynagrodzenia. No to gdzieś tam ta rzeczywiście ta zmiana zaczęła, zaczęła zachodzić mentalna. I z czasem jakby zaczęliśmy to roz, rozciągać na coraz więcej, na coraz więcej pracowników. Więcej osób dołączyło do, do tej grupy takiej, powiedzmy, project managerów, bo firma też, też trochę rosła, no ale też właśnie, żeby troszeczkę gdzieś tam zmniejszać ten, ten pay gap, który, który się pojawił przez to, to coraz, coraz więcej jakby grup pracowników było, było tym objęte. I ostatecznie w dwa tysiące piętnastym roku, jeśli dobrze pamiętam, wprowadziliśmy model, którym właściwie zostali objęci no już praktycznie wszyscy, z drobnymi tam wyjątkami. I, ale rok później już dosłownie wszyscy w firmie a, gdzieś tam weszli, weszli w ten model. No i wydaje mi się, że to działa całkiem nieźle ogólnie.
Okej, czyli jeszcze raz, to zostało na, wprowadzone z góry i tak, na, na początku e, ludzie, którzy dostawali część zysku, to byli tylko menedżerowie z wyższych szczebli, ale to byli ludzie, którzy od lat pracowali w firmie i tutaj wykształcali się.
Mhm. Stuprocentowo. Dokładnie. Tak. Tak, na, na, na tym, na tym etapie to chyba musiałbym chłopaków jeszcze rzeczywiście zapytać, natomiast no, pracowali tu minimum trzy lata w momencie, w którym, w którym jakby to się zaczęło dziać. Ale tak jak mówię, wtedy w ogóle firma była bardzo młoda, większość ludzi pracowała tu od roku, mhm. więc jakby z punktu widzenia takiego y, względnego seniority, no to tam jakby był bardzo duży, bardzo duża, duża przepaść. A i tak, to był taki najbardziej klasyczny właśnie model pod tytułem menedżer dostaje pewnego rodzaju performance fee związane z tym, jak, jak firma sobie, sobie radzi. No a potem to już ewoluowało.
Teraz wszyscy pracownicy dostają.
Teraz wszyscy pracownicy dostają, nie tylko deweloperzy, dosłownie jakby no każdy, niezależnie od, od stanowiska. A so, wszyscy je, jesteśmy włączeni jakby w ten sam model. Mamy jakby taki płynny dość system kolejnych poziomów, które jakby ranków w, w tym, w tym systemie. Każdy gdzieś tam się na nim, na tej, na tej drabince plasuje i w związku z tym dostaje oprócz podstawowego wynagrodzenia udział w zyskach firmy.
I jak wygląda wyznaczenie tego procentu zysków dla każdego pracownika?
<clears throat> No to właśnie to, to jest stosunkowo proste w swoim założeniu, jak zawsze jakby diabeł tkwi w szczegółach. Natomiast z punktu widzenia takiego czysto technicznego, no to każdy pracownik w firmie jest umieszczony właśnie na jednym z tych jakby poziomów, poziomów tej drabinki, który ma odzwierciedlać wartość, którą wnosi do firmy. I wiadomo, że to jest jakby tutaj jest to miejsce, gdzie, gdzie to jest jakby bardziej skomplikowane, bo o tyle, o ile na przykład, i to jest coś, z czym wciąż walczymy i próbujemy sobie to przepracować, o tyle, o ile mamy bardzo dużo doświadczenia w myśleniu o tym w ten sposób dla deweloperów, którzy no bądź co bądź to jest dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy, którzy tu pracują, więc tutaj jest to w miarę łatwe. Mamy pewną historię, ta historia wpływa na kolejne osoby, które, które przychodzą, więc w momencie, w którym przychodzi do nas nowy pracownik i pracuje z nami przez te trzy czy sześć miesięcy, bo mniej więcej tyle trwa u nas, zanim, zanim kogoś, że tak się wyrażę, już konkretnie wrzucimy, wrzucimy w ten system, no to jesteśmy w stanie ocenić, jak ta osoba plasuje się, w, jeśli chodzi o umiejętności i właśnie potencjalną wartość, którą wniesie do firmy, względem innych, innych ludzi, którzy pracują, i w ten sposób jakby dostaje jakby konkretny numerek tego, tego poziomu, na który, na który wskakuje i z tym poziomem wiąże się konkretna ilość udziałów w zyskach. I w momencie, w którym ktoś na przykład awansuje, tam ta ilość udziałów po prostu wzrasta. Tak samo, a wraz z nią też oczywiście jakby ta pensja, pensja podstawowa. Więc to jest, to jest względnie proste. Sprawa jest dużo bardziej skomplikowana, jeśli chodzi o takie role, które, w których nie ma tej możliwości porównania. Tak jakby w jaki sposób porównać kogoś, kto jest w roli na przykład office managerskiej, tak? Do, do deweloperów, bo ostatecznie jakby, ponieważ wszyscy mamy udział w, jakby w tych samych zyskach, tak, to tam na pewno będzie jakaś relacja, tak, jakby nie da się tego, nie da się tego rozdzielić, no ale z drugiej strony są zupełnie inne role i bardzo ciężko jest je jakby względem siebie wyceniać. Staramy się tego nie robić, ale te porównania zawsze się gdzieś tam pojawiają i to jest wyzwanie.
O tym porozmawiamy jeszcze za chwilę.
Jasne.
Teraz a, chciałbym wykle-, wyklaryfikować. Każdy pracownik, jeśli chodzi o te zyski, to dostaje jakąś liczbę udziałów firmy, czyli jeśli ten pracownik nie awansował, ale rosną e, dochody firmy, to też jego ten dochód rośnie.
Mhm. Tak, ale z drugiej strony jest to miecz obusieczny, ponieważ w momencie, w którym zyski firmy na przykład nie rosną jakoś, jakoś dramatycznie, natomiast ludzie dookoła awansują, no to de facto czyjeś, czyjeś wynagrodzenie się obniża, bo po prostu Jakby do pewnego stopnia my dodrukowujemy te udziały wraz z tym, jak ludzie stają się coraz bardziej, coraz bardziej senior i gdzieś tam awansują.
Mm. Mm. Mhm.
Więc w momencie, w którym ktoś awansuje, to tak naprawdę nagle dzielimy tort na trochę więcej części i ktoś dostaje po prostu odrobinkę, odrobinkę więcej.
Mhm.
No ale to powoduje, że następuje jakby po, pojedynczy udział um, teoretycznie traci na wartości, jakby wszystkie rzeczy zostawiając na boku. Tak naprawdę w praktyce um, dużo większy wpływ na to mają takie jakby okoliczności rynkowe niż, niż po prostu w tym miesiącu to gdzieś tam wyraźnie spada, bo wpływ pojedynczych czy nawet kilku awansów w jednym miesiącu nie jest duży na to, co każdy, mhm.
Mhm.
każda osoba w firmie, w firmie otrzymuje. Właśnie no, dużo większy wpływ mają wahania kursów walut albo nawet po prostu ilość dni pracujących w miesiącu, bo ostatecznie rozliczamy się z klientami per godzina, a więc ile wypracujemy, no to, to też wpływa na to.
Mhm. Czy dobrze rozumiem, że jeśli chodzi o te udziały, to zawsze to są e, od dochodu całej firmy, czyli człowiek nie dostaje e, procent od jego projektu, tylko od całej firmy.
Tak, dokładnie tak. Tutaj nie mamy jakby rozróżnienia na, na poszczególne projekty. Podsumowujemy dochód całej firmy, między innymi dlatego, że jakby bardzo nam zależało na tym, żeby nie było, jakby nie tworzyć niepotrzebnie konkurencji między projektami. Wiadomo, że są projekty, które być może rokują dobrze na przyszłość, ale w obecnej chwili na przykład musimy gdzieś tam dogadywać się z klientami co do tego, jakie będą jakby bieżące stawki godzinowe albo część, część naszego wynagrodzenia pobieramy inaczej niż, niż w gotówce, a tylko w formie jakiejś inwestycji na przykład. I te rzeczy byłoby bardzo trudno odzwierciedlić tak naprawdę w pensjach, w pensjach ludzi. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że też właśnie ze względu na to, że pracujemy z klientami na jakby takich długotrwałych, wieloletnich relacjach, to też mobilność między projektami jest, jest stosunkowo jakby mniejsza. Więc ludzie nie do końca mają wpływ na to, czy ich projekt przynosi jakby większy czy mniejszy, mniejszy dochód, bo to są często właśnie już takie stricte biznesowe decyzje i, i, i gdzieś tam negocjacje. Um, a chcemy w dalszym ciągu, żeby jakby mieli poczucie, że ta praca, że ta praca jest ważna, więc w pewnym sensie to jest taki wspólny, wspólne wiaderko, z którego, do którego wszyscy się dorzucamy i z którego wszyscy czerpiemy.
Czy zdarzają się sytuacje, gdzie jakiś pracownik może powiedzieć, na przykład nasz projekt jest bardzo zyskowny, a ten inny taki nie jest i on nam wszystkim obniża <clears throat> ten, ten nasz dochód?
No zdecydowanie tak, jakby to się dzieje tak naprawdę, to jest coś, co jest na porządku dziennym i, i ostatecznie wydaje mi się, że jest to <clears throat> jakkolwiek być może czasami troszeczkę jakby Trudne w mojej roli osobiście, to jest to jeden z elementów, który akurat w tym systemie bardzo cenię, bo przez to, że ludzie mają bezpośredni wgląd w to, jak każdy projekt sobie radzi, to takie ogólnofirmowe dyskusje na temat tego, dobrze, dlaczego robimy, dlaczego podejmujemy na przykład takie decyzje dotyczące doboru klientów, tak, albo dlaczego utrzymujemy daną relację, dlaczego to jest, to jest dla nas ważne, to nas zmusza do tego, żeby nie iść po prostu siłą rozpędu i robić rzeczy, bo zawsze je robiliśmy, tak, albo no bo mamy już wieloletnią relację, więc szkoda by było gdzieś tam je, ją w jakikolwiek sposób ryzykować. Tylko to nas troszkę zmusza do tego, żeby, żeby myśleć o tym, dobrze, dlaczego to robimy, czy w dzisiejszych warunkach rynkowych to jest coś, co dalej ma sens. A więc te rozmowy się, te rozmowy się odbywają. Wydaje mi się, że to, co sprawia, że one są konstruktywne, to jest jakby jednocześnie to, że właśnie ludzie myślą o tym, o tym biznesie, o tej firmie jako czymś, co, co jest częściowo ich, tak? I, i to nie jest tylko i wyłącznie kwestia, to wychodzi poza kwestię indywidualnego wynagrodzenia. O, oprócz tego, że ludzie zadają pytania pod tytułem, no dobra, w sensie przez to, że ten projekt jest na przykład mniej dochodowy, tak, to ciągnie nas w dół, tak, moglibyśmy, moglibyśmy zarabiać więcej, ale to jest właśnie, to jest zwykle wychodzenie z punktu moglibyśmy zarabiać więcej, tak, I, a nie w kwestii, że jakby przez to ja tracę, tylko bardziej to się przenosi na firma traci.
Mhm.
I to sprawia, że te rozmowy są konstruktywne i są jakby tą najlepszą wersją, bo możemy porozmawiać wtedy właśnie o, o tym kontekście. Dlaczego, czy warto, może warto to przemyśleć. I to jest, to jest, to jest cenne i tego typu otwartość w organizacji moim zdaniem wychodzi na dobre.
Jeszcze wspominałeś o tym wyzwaniu z porównywaniem, ile każda rola wnosi wartości w firmę.
Mhm. Mhm.
To jak, jak to zazwyczaj wygląda? Jak, jak z tym dajecie radę?
Znaczy zwykle, no to tutaj się bardziej jakby opieramy na takim benchmarkingu rynku. W sensie próbujemy się zorientować, ile danej roli, jak, jak wynagrodzenie w danej roli wygląda, wygląda na rynku i dopasować mniej więcej to do, do, do tego naszego modelu. Nie? Jeśli wiemy, że to są jakieś widełki, no to ogólnie mamy ambicje, żeby płacić ludziom więcej niż, niż jakby przeciętna, gdzieś tam starać się utrzymywać w tym top dziesięć procent, a więc jakby próbujemy się, próbujemy się dopasować do tego, co jest jakby powiedziałbym najlepszą złą wersją, jaką udało nam się wypracować, bo prawda jest też taka, że ze względu na swoją specyfikę te role w U dwa I często są troszkę inne niż to, co jakby jest mierzone przez rynek, tak? One są troszeczkę inaczej zdefiniowane, często są szersze albo wymagają pewnych dodatkowych umiejętności i ten benchmarking też przez to jest utrudniony, bo nie do końca porównujemy, porównujemy te same rzeczy. No ale ostatecznie no to jest po prostu jakby najlepsza, najlepsza wersja tego. W niektórych rolach, tak jak na przykład gdzie mamy jakby więcej ludzi w danej roli, tak jak na przykład u Scrum Masterów, pracujemy nad tym, żeby tam wypracować jakby kolejny, Kolejny taki system pod tytułem, dobra, czego oczekujemy od ludzi w każdej konkretnym, na każdym konkretnym ranku, czyli jakby na, na, na każdym konkretnym szczebelku tej drabiny. Żeby móc to opisać lepiej i żeby też ludzie mieli lepszy wgląd w to, dobra, to jest to, co muszę zrobić, to jest to, czego firma ode mnie oczekuje. No, ale to jest dużo pracy, więc na przykład właśnie na, na, na stanowiskach, które są pojedyncze, to zwykle tego, tego nie robimy, tylko polegamy bardziej na takiej współpracy day to day i zarządzaniu swoimi oczekiwaniami, celami. Um, I to też w miarę działa. Pewnie nie jest idealne, ale no znowu, to jest zawsze jakiś rachunek zysków i strat i wysiłku, który trzeba włożyć w to, żeby zdefiniować pewne rzeczy.
I zadam jeszcze pytanie, które pewnie będzie bardzo interesowało naszych widzów.
Mhm.
Kiedy pod koniec miesiąca pracownik dostaje wypłaty, to czy większa jest ta część, która jest stała, czy ta część, która wywodzi się z udziałów?
Mhm. To troszeczkę zależy od tego, jakby na jakim poziomie na tej drabince są ludzie. Wygląda to tak, że to udział tego jakby elementu związanego z profit sharingiem jest tym większy, im ktoś ma jakby bardziej senior pozycję w firmie. To też było pewnym, w pewnym sensie jakby wbudowane w ten model właśnie z takim, z takim założeniem, że ludzie, którzy mają, którzy właśnie są bardziej senior, mają większy wpływ na to, co robimy i jak robimy tak naprawdę.
Mhm.
A i w związku z tym powinni, powinni jakby jeszcze bardziej czerpać z tego niż powiedzmy ludzie na takich entry level jobs. Nie? Więc, więc takie, takie, takie założenie nam przyświecało. No i w związku z tym tak to wygląda. Natomiast to się mniej więcej powiedzmy na najniższym naszym ranku te proporcje to jest, jeśli dobrze pamiętam, pięćdziesiąt pięć procent jakby stałe wynagrodzenie do czterdziestu pięciu procent zmienne.
Mhm.
Przy najwyższym to jest chyba około trzydziestu ośmiu do, do sześćdziesięciu dwóch. A więc jakby przesuwa się w kierunku właśnie profit sharingu, ale mniej więcej, mniej więcej to są te proporcje.
Mhm. To był pierwszy filmik z naszego cyklu o eksperymentach w firmie U dwa I i mamy nadzieję, że w przyszłości nie tylko. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejny, to zachęcamy do subskrybowania na naszym kanale YouTube'owym Białko.